Hej, hej kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziś jestem, e, tak, macie rację, nadal w Olsztynie, bo zostało jeszcze bardzo, bardzo wiele ciekawych miejsc do pokazania. Dziś Olsztyn, Dukat, dawny Pedet, kochani, czyli Powszechny Dom Towarowy, który został oddany do użytku trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Architekci za e, projekt tego budynku zostali nawet e, odznaczeni nagrodą ministerstwa. W tamtym czasie, kochani, można tu było kupić wszystko. Lata dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenaście to renowacja, generalny remont tego obiektu i obecnie służy on nadal jako handlowe centrum w Olsztynie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, buziaki, hej!